Cześć, jestem Rafał i razem z Marzeną z Targów Kielce przedstawiamy Wam projekt realizowany przez naszą firmę już drugi raz, czyli Opaski Niezgubki. Tym razem jesteśmy na targach AgroTech w Kielcach.
Już w piątek 8 marca rozpoczynają się targi AgroTech. Co roku przyjeżdżają na nie dziesiątki tysięcy osób, w tym także rodziny z dziećmi. Z myślą właśnie o dzieciach i ich rodzicach przygotowaliśmy coś wyjątkowego.
Stworzyliśmy projekt Opasek Niezgubek, czyli opasek na rękę dziecka, na których możecie zapisać swoje dane kontaktowe w przypadku, gdyby wasze dziecko zgubiło się pośród tłumu ludzi i wielu maszyn.
Opaski niezgubki będą rozdawane w 4 naszych kasach oraz przy wejściach z zaproszeniami i biletami online. Na takiej opasce wpiszcie numer telefonu do siebie, byśmy mogli z Wami się skontaktować.
Opaski jak zawsze są bezpłatne, a nawet powiem więcej, są wielorazowego użytku, więc możecie ich używać na co dzień, nawet po zakończeniu targów.
Zapraszamy Was na targi AgroTech, które potrwają 3 dni, od piątku 8 marca do niedzieli 10 marca. Dajcie znać w komentarzach, czy będziecie z nami.
Nasza w tym rola, aby dbać o wasze bezpieczeństwo. Do zobaczenia na targach AgroTech w Kielcach.